Dzień dobry! Witam znowu was wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie dostałem informację, co będę robić. Jestem w Saarbrücken, w Bauhausie. Wyjeżdżam właśnie spod Bauhausu i wracam do domciu, do rodziny. Dzisiaj jest ósmego kwietnia, Dzień Kobiet. Chciałbym wszystkim paniom serdeczne życzenia złożyć. Żeby wam się jak najlepiej wiodło, błogosławieństwa Bożego i żebyście wszystkie były szczęśliwe, bo się okazuje, że kobiety są całkiem inne niż mężczyźni. Od kobiety bardzo dużo zależy i, i ten, i w Piśmie Świętym o kobietach jest bardzo dużo powiedziane. Są matkami, gospodyniami, także to, co kobieta robi, to więcej robi niż facet. Facet jest tylko właściwie do zarabiania pieniędzy, do utrzymywania rodziny, ale najgorszą pracę wykonuje kobieta, bo sam wiem po mojej żonie. Bardzo dużo w domu zawsze wszystkiego jest, a to tamto, a siamto. Także wszystkim paniom serdeczne pozdrowienia i życzenia. No oczywiście chciałbym serdecznie pozdrowić <clears throat> wszystkie panie z P K S u Gdańsk i P K S u Starogard Gdański. Serdecznie was pozdrawiam. Już mija w tym roku pięć lat, jak odeszłem z P K S u. Czas szybko leci. No i prawdopodobnie chyba tutaj korzenie zapuszczę. No dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio i jadę do mojej żonki i do mamy, bo blisko siebie mieszkają, niedaleko Luksemburga, także mam sto siedemnaście kilometrów, godzina piętnasta, także z jakieś półtorej godziny i powinienem być. I koniec pracy, weekendzik. I już dostałem na poniedziałek wytyczne, jadę Bielefeld, Bielefeld, Minden, fajna tura, także no nie ma co narzekać. Dzisiaj chciałbym e, powiedzieć o taki, taki nietypowy temat normalnie, ale znany temat. E, o takiej, o czym by to, jak to nazwać nawet, nie wiem fachowo, o pewnej takiej przyzwoitości, o szacunku do drugiego człowieka. E, swego czasu spotkałem w mojej firmie e, kierowcę z Ukrainy, który przyjechał e, tym takim małym busikiem, takim dostawczakiem i ładował w mojej firmie rolkę papieru.
No i ten, a ja prawie wjechałem na plac, a on się spinał i ja tak patrzę na jego auto, a te jego auto normalnie przodek fest do góry, a tył cały siednięty, nie? I ja się go pytam, mówię, kolego, a powiedz mi, dokąd ty z tym ładunkiem jedziesz? On mówi Leipzig, a ja mówię, Osnabrück, Leipzig, to ja mówię, daję ci gwarancję na sto procent, że tylko wjedziesz na autostradę, to od razu cię zatrzymią, bo ja mówię, kamery cię będą widzieć i ja mówię, inne kierowcy będą dzwonić i ja mówię, momentalnie cię policja zwinie. I ja mówię, ty masz źle ładunek. Albo mówię, albo masz za dużo ładunku, albo źle go masz załadowany. Ja mówię, co ty na tym aucie masz? On mówi, no na przodzie ma takie kartony, a na tył wrzucił rolkę papieru. I to mu go przeciążyło. Ja mówię, słuchaj, no to ja mówię, idę tu pogadać z tym staplarkowym, bo ja mówię, to jest moja firma. To ja mówię, pogadam z nim i ja mówię, poprosimy, żeby cię przeładował. Ja mówię, ty weź, ściągnij tą paletę z tymi kartonami, to co jest lekkie, i ja mówię, na przodek daj rolkę papieru, a tą lekką paletę daj na tył i mówię, i elegancko bez stresu pojedziesz, a tak to ci będzie auto tańczyć po całej drodze. No a widzicie, problem był w tym rodzaju, że chłopaszek nie umiał się dogadać, on tylko umiał po rosyjsku, nie umiał ani po niemiecku, ani, ani po angielsku, a ten prawie u mnie w firmie, co miał dyżur, prawie był typowy Niemiec, Deutsch, no i ten po prostu nie miał odwagi go prosić. Także chciałem wam powiedzieć, że obojętnie jakim autem, małym czy dużym, pojedziecie gdziekolwiek, to tu w Niemczech, na zachodzie nie musicie się bać. Czasami zdarzają się incydentalne przypadki, że yy, na załadunku ktoś tam zrobi problem, ale to wszystko zależy od pogody. Jak czasami jest zła pogoda, ktoś ma zły humor, to czasami takie sytuacje bywają, ale ogólnie jak się grzecznie poprosi, nie ma problemu przeładować. No i u mnie z firmy ten e, widlakowy wziął mu to, przeładował, chłopak zadowolony jak nie wiem i pojechał. Dlatego no też tak apeluję, że widzę na własne oczy. Dzisiaj też teraz tu w Bauhausie, gdzie rozładowywałem się, podjechał młody chłopaszek na polskich blachach, ale z Ukrainy. I też widziałem, że stał i nie umiał się dogadać normalnie, a on się chciał tylko zapytać, gdzie będzie rozładowany. No i ten, i ten mu tłumaczy i widzę, że się podśmiewują i podeszłem do niego i ja mówię, kolego, powiedz mi, co ty ten, a on po rosyjsku do mnie. No i ja ten tutaj W tym biurze. Ja mówię, że on nie rozumie i ja mówię, on ma prośbę, żebyście mu powiedzieli, gdzie on może stanąć, żeby nie kolidowało, żeby mógł rozładować. Mówię, on jest małym busikiem. A oni mi wytłumaczyli, ja mu poszłem, pokazałem, że muszę taką nawrotkę zrobić, przy znaku stop się zatrzymać. I ja mówię, przy tym znaku stój i tu ktoś do ciebie przyjdzie, jakiś widlakowy. Ja mówię, w międzyczasie się rozepnij i już. No też zadowolony. I także na własne oczy widzę, że no niby, niby język jest niepotrzebny, ale powiem wam tak, dla własnej wygody, dla komfortu psychicznego, naprawdę powiem wam, że to jest coś wspaniałego, chociaż coś nieco umieć w innym języku niż swój, bo widzę, jak to jest. No ja jak nie znałem języka kompletnie nic, to się po prostu męczyłem. Męczyłem się niesamowicie. A teraz, że tak jest kali być dobry, kali zabić lwa, no też się ze mnie podśmiewują, ale jakoś umiem wytłumaczyć, pokazać i już łatwiejsze jest życie. Także e, bardzo apeluję, żeby się nie wstydzieć i na spokojnie prosić. Takie możliwości są. E, chciałem jeszcze powiedzieć o takich sprawach, one są oczywiste, ale zauważyłem, że ci nasi rodacy, którzy jeżdżą na kilometrówce albo procent od frachtu, no to o uprzejmości to w ogóle nie ma co marzyć ani myśleć, bo im się ciągle śpieszy, bo oni jak nie jadą, to nie zarabiają, a jak jadą, to zarabiają. No i taka jest prawda. Ale ogólnie rzecz biorąc, to powiem wam tak. Eee, taki przykład chciałem powiedzieć, że raz zatrzymałem się na parkingu i to jest bardzo miłe, że kierowcy aut osobowych dużo nienawidzi kierowców tirów, ale jest też duże grono kierowców, kobiety, dziewczyny, mężczyźni, chłopacy młodzi, którzy po prostu z wyrozumieniem mają szacunek dla nas, dla naszego zawodu. I była raz taka sytuacja, że zjechałem na parking wyrzucić śmieci, no i chciałem jechać dalej. I taka Niemka podeszła do mnie załamana i mi mów, daje kluczyki ze swojego auta i mówi, żebym się przejechał po parkingu tym jej autem i powiedział, czy może jechać, czy nie, bo mówi coś yy, ze wspomaganiem, jest serwoliku, nie? Był to Fiat Punto. I wyobraźcie sobie, że wieczorem, dzień prędzej wieczorem, tak siedziałem sobie na internecie i tak w Google weszłem i tak wpisałem sobie opinię o aucie.
O autach. I między innymi tak z ciekawości patrzałem opinię o autach Fiat Punto, Fiat Bravo. Opinię czytałem, co to za auta są. <laughs> No i prawie się dowiedziałem o minusach. I jednym z minusów było właśnie wspomaganie, że jest elektryczne i że e, to wspomaganie, no, zdarza się, że się zepsuje. No i się przejechałem kawałeczek tym autem i mówię tej pani, że ja mówię tak, jechać może spokojnie, ja mówię, do domu dojedzie i nawet na warsztat dojedzie. Ja mówię, najprawdopodobniej myślę, że ma zepsute serwo, bo ono jest elektryczne. I ja mówię, w tych modelach, ja mówię, wieczorem wczoraj czytałem, że w tych modelach to się zdarza, że, że taka awaria może być. Ale ja mówię, to nie koliduje z niczym, że jechać może, tylko po prostu trochę ciężej będzie kierownica jej pracować, ale żeby się tym w ogóle nie martwiła. Jak ona się cieszyła. Normalnie ja patrzę, ona wyciąga dwadzieścia euro i chce mi płacić. A ja mówię, nie, żadnych pieniędzy. Ja mówię, no co to? Pieniądze za, za, za poradę brać. Ja mówię, nie, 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 absolutnie, żeby szczęśliwie jechała, szerokiej drogi, Christmas good i to wszystko. No i to tak. Potem druga taka sytuacja była raz, też to był piątek oczywiście, a w piątek to już w ogóle człowiek jest nerwowy i nieuprzejmy, ale e, wracałem, pamiętam, wracałem do mojej firmy i jechałem landówką i w takim małym miasteczku korek był. No sobie myślę, no piątek, godzina szczytu, no raczej standard. I tak wszystko wolniutko szło, lelum po lelum. Okazało się, że na skrzyżowaniu na światłach były dwa pasy. Jeden pas środkowy był do jazdy na wprost i skrętu w lewo, a prawy pas był do skrętu tylko w prawo. No i ja chciałem jechać w prawo, a na tym środkowym pasie stał młody gościu, widać był jakiś przedstawiciel handlowy, elegancko ubrany, biała koszulka, krawacik, takim Fia, e, Volkswagen Up, nowisieńki Up. No i ja, jak się moim trakiem zatrzymałem, no to już zablokowałem całkowicie wszystko, nikt się nie prześliznął, wyskakuję z auta i się pytam, w czym problem? On mówi, że nie wie, że nie umie go odpalić, a ja mówię, czy mogę mu pomóc go zepchnąć na chodnik i ja mówię, skrzyżowanie będzie wolne, fraj. No mówi, kein problem. No i szybko doskoczyliśmy do auta, to auto leciutkie, zepchnęliśmy je na chodnik. Cała ta operacja trwała, nie wiem, no niechby maksymalnie pół minuty, bo to było wszystko w ekspresowym tempie. No i cyk, ja pojechałem, korek się rozładował, wszystko zaczęło normalnie iść. Także apeluję do wszystkich kierowców, że czasami poświęćcie te parę sekund, bo to można powiedzieć, że to są sekundy, nawet niechby była minuta, Wiadomo, że wy żeście swoje odstali, ale pamiętajcie o innych użytkownikach, że już inni będą mieli drogę wolną. Tak jak moja babcia mówiła, że to, co byście chcieli, aby wam czynili, wy też najpierw innym czyńcie. I powiem wam, że to się sprawdza. Jeszcze jeden taki przykład chciałem powiedzieć, który miałem e, w Bremen. Była mocna wichura, ale była taka wichura, ja wracałem z Hamburga i huśtało mi autem. Ja prawie ciągnąłem też, tak jak dzisiaj, ten izotermę, to to jest bardziej stabilniejsze, ale huśtało jak nie wiem co. I w Bremen na wiadukcie, gdzie płynie rzeka, tam normalnie prawie że mnie poprze- w poprzek postawiło. A tam jest ograniczenie do sześćdziesiąt i ja tak jechałem na tym ograniczeniu tyle i normalnie naraz jak mną majtnęło i cyk. No i wtedy już w ogóle wolniusieńko. Tak prawie, że go pchałem, żeby tylko przejechać ten most. No i dwa kilometry dalej korek. Trzy pasy, z trzech pasów na prawy pas, wszystko się wyślizguje. Ja mówię, o, chyba jakaś stuczka musiała być. No i się posuwam, polelą, powoli, powoli, lelą, polelą, posuwam się. Też oczywiście piątek, piąteczek, <laughs> piątunio, jak zwykle. I słuchajcie, byście nie uwierzyli, do, dochodzę do miejsca zwężki, wiecie co, gałąź z drzewa spadła na autostradę i leżała normalnie na dwóch pasach. I wszystko z dwóch pasów na całkowicie prawy się przesuwało. Nikomu się nie chciało wyjść z auta, żeby tą gałąź, to była taka dość wielka, można powiedzieć konar, to był taki konar drzewa. No i oczywiście jak ja już stanąłem, to już nikt dalej nie pojechał. Awaryjki włączyłem, wyskoczyłem z auta, słuchajcie, byście nie uwierzyli. piętnaście sekund to było moment, bo to człowiek jak się śpieszy, to taką adrenalinę dostaje, że to jest moment, sekund pięć i przerzuciłem za barierki po prawej stronie, drobne gałęzie pozbierałem i za mną Niemiec prawie stał i widział całą tą operację, to ino kciukiem pokazał mi i, i brawo normalnie, także taki szacunek. No i co? I momentalnie korek się skończył. Także bardzo często zdarzają się sytuacje takie na autostradzie, że się stanie jakaś awaria osobówki i ja zauważyłem, że Niemcy strasznie panikują. No stanie czasami na, na bo jak na awaryjnym, no to jest dobrze, ale normalnie stanie mu auto na, na pasie. Nikt nie wyjdzie, nikt się nie zainteresuje i wszystko jedzie obok i momentalnie korek jest. I, i ten, ja też zawsze e, próbuję w miarę możliwości wyskoczyć z auta, się zainteresować, bo no, są sytuacje takie, że na przykład zablokuje tam skrzynia biegów. Ale też takie auto osobowe idzie zepchnąć. Wtedy normalnie biorę e, Pokazuję innym kierowcom, żeby mi pomogli i wtedy jak ja poproszę, od razu normalnie z grupka się zbierze, cyk, każdy łapnie i to auto dosłownie przesuniemy. Przesuniemy je na, na pas awaryjny, no i cyk, i już gościu sobie, czy tam dziewczyna spokojnie stoi, odpoczywa, czeka na pomoc, a ruch dalej idzie swoim tokiem. Także dużo rzeczy idzie uniknąć i dlatego ja się dziwię, bo nawet ci, co mają płacone od kilometra czy od frachtu, to już w ogóle na nic czasu nie mają, o uprzejmości nie ma mowy, ale pamiętajcie jedną rzecz, jakbyście poświęcili, tak jak ja mówię, minuta, a nawet i dwie, wiadomo, że ta minuta jest drogocenna w transporcie, ale ile to może dużo pomóc. Także to jest taki, taki do mnie apel. No kurczę, piątek, piąteczek, piątunio i koreczek. Dobrze, no to tyle. Chciałem tak na, z okazji Dnia Kobiet króciutko powiedzieć. Myślałem, że troszeczkę więcej sfilmuję, no ale przecież korka nie będę filmować, bo przecież to jest nudne, no. I ten, no szkoda, musiało coś gdzieś wyskoczyć, albo jakaś zwężka jest, coś musiało być, bo dzisiaj też był deszcz, był silny wiatr tutaj, jak jechałem na Saarbrücken, wszystkie pory roku były. I, i, i ten, albo, albo tam jest zjazd za czterysta metrów, no coś, coś musiało się wydarzyć. No najważniejsze, że ja już mam koniec pracy na dzisiaj, także serdecznie, serdecznie wszystkich pozdrawiam i do usłyszenia, do następnego razu. Do widzenia.